Erotyk, twoje ciało wiele mi dało. Twoje piersi, malutkie niczym bułeczki z piegiem, chciałbym całować i pieścić z rozkosznym zawzięciem. Twój pępek, jak menisk wchłonięty, przyprawia o zawrót głowy namiętny. Twoje gorące uda chłonące mnie są jak ręce matki karmiącej swoje dziecię. Twoje łono, wilgotne i pożądania płonące, jest jak apogeum namiętności. Twoje usta z rozkoszy krzyczące są jak dziób piskląt pokarmu łaknące, a ja z miłości mdleję. Wiem, wiem, jesteś balsamem na moje strapienie.